Rozmawiam z panią Karoliną Gorczycą, twórczynią tytułowej roli w filmie Agnieszka. Pani Karolino, to jest dosyć nietypowa rola w pani emploi. Czy może pani trochę opowiedzieć o przygotowaniach do roli, o dokumentacji?
E, przygotowania trwały rzeczywiście dla mnie bardzo długo, bo mm, po pierwsze chciałam też jakoś, nie wiem, znaleźć taką wewnętrzną, jakiś taki wewnętrzny nastrój Agnieszki przez, poprzez właśnie podpat- podpatrywanie ludzi, którzy na przykład trenują sztuki walki. Przez to właśnie zapisałam się też na, między innymi na Krav Magę, żeby znaleźć taką jakąś siłę w ciele, a przez to też taką siłę wewnętrzną, bo uważam, że sztuki walki świetnie jakby taką siłę wewnętrzną kształtują w człowieku i to mi bardzo pomagało. Ćwiczyłam trzy miesiące i nie, nie po to, żeby jakoś się bić i tak dalej, bo jak widzimy, Agnieszka nie ma żadnych takich scen. Natomiast żeby właśnie jakby, żebym ja mogła sobie z tego skorzystać jako aktor, żeby mi to mogło pomóc budować postać. Bardzo dla mnie istotnym doświadczeniem było właśnie, były spotkania w więzieniu na Grochowie, gdzie mogłam spędzić dwa pełne dni, które były strasznie ciężkim doświadczeniem dla mnie, w tym sensie, że historie, które tam usłyszałam i kobiety, z którymi się spotkałam, jedna odsiaduje dożywocie, druga odsiaduje dwadzieścia pięć lat, inna jeszcze siedemnaście lat, więc rozmawiałam z, z dziewczynami, które naprawdę mają ciemną przeszłość i które, które, których historie naprawdę mnie, że tak powiem, w jakiś sposób ściągnęły, tak <laughs> zdołowały, ale to było bardzo dla mnie potrzebne, bo ten nastrój też mogłam przenieść sobie na Agnieszkę, bo ona gdzieś tam z tym wewnętrznym takim, takim ciemnym nastrojem jakby przechodzi przez cały film i Manuel dopiero jest takim jakimś takim światełkiem w tunelu. Co jeszcze? No, na pewno niemiecki, język niemiecki, który, którego nie znam, <laughs> którego się uczyłam. Znam go tylko z, ze szkoły podstawowej. Natomiast nigdy jakoś za tym niemieckim nie, przez, nie przepadałam, a, a, ale miałam, nie wiem, może mam też jakiś taki chyba yy, do, dobry słuch muzyczny, więc jakby to mi nie sprawiło jakiegoś wielkiej, wielkiego problemu. Poza tym pracowałam z aktorami na, na planie, którzy mnie cały czas poprawiali i bardzo mi pomagali.
No właśnie, chciałam zapytać, jak pani się współpracowało z główną, że tak powiem, partnerką, panią Szmal, która ym, właśnie jest Niemką i pani się, rozumiem, uczyła na planie głównie swoich kwestii. Jak się porozumiewałyście między sobą?
Pani Hildegard Schmal potrafi mówić po angielsku, więc to nie było żadnego problemu, żeby się porozumieć, aczkolwiek wiadomo, no ten język zawsze powoduje jakieś bariery.
Jestem pod wielkim wrażeniem pani Hildegardy. No jest, jest, jest taką osobą, która no jest, tak, jest młoda duchem po prostu. Ona jest, po pierwsze jest w ogóle piękną kobietą, jest, jest, ma taką bardzo dziecięcą, jakąś taką ciekawość świata i ma bardzo dużą energię. Miała wielką wyrozumiałość dla mnie i wielką, wielkie takie, znaczy wielkie serce, mimo że jest tak naprawdę w Monachium, ona jest gwiazdą, jest, jest, jest po prostu gwiazdą numer jeden na deskach teatru, więc no, było to dla mnie niesamowite doświadczenie zagrać u jej boku. Bardzo, bardzo mi pomagała, bardzo sobie pomagałyśmy razem, bo właściwie ona też miała coś ode mnie, ja miałam coś od niej, więc to była naprawdę niesamowita współpraca. Świetnie. Jestem po prostu szczęśliwa, że mogłam z nimi grać.